No, witajcie. Muszę jeszcze raz dokonać nagrania <laughs> pierwszej części, ponieważ jakoś nie zapisała mi się ta część. Dobrze, że chociaż ta druga jest. Będę starała się <laughs> odtworzyć z pamięci. Zobaczymy, ile tam mi zostało. Dzisiaj drugi dzień świąt i zobaczcie, jak w pogodzie wszystko się zmienia. Niedawno było ciepło, jeszcze wygrzewałam się na słońcu, na tarasie, a dzisiaj nagły obrót o 180 stopni i jest zima, <laughs> zimowa, biała Wielkanoc. I tak to właśnie bywa. I właściwie jest to czas, kiedy w tym okresie świąt wielkanocnych zastanawiamy się nad pojęciem śmierci, życia i śmierci. Jest to właściwie nieodzowny aspekt tej rzeczywistości, ale czy tak rzeczywiście jest? Ponieważ od początku jest mowa o śmierci, jako że się rodzimy i odchodzimy, jako aspekt rozważań filozoficznych, jak i też religii. Ja nie będę tutaj mówić o tych różnych teoriach, ale krótko będę starała się przedstawić swoje rozważania, swoje przemyślenia i swoje doświadczenia na temat właśnie śmierci. Śmierć jako aspekt z definicji to jest właśnie aspekt, że następuje jakiś koniec, ale czy tak w rzeczywistości jest? Ponieważ ten koniec jest początkiem czegoś nowego, czyli <laughs> śmierć, można powiedzieć, że jest końcem, tak jak obserwujemy życie w przyrodzie, końcem formy materialnej, cielesnej, która w jakiś sposób ulega przemianie, zniszczeniu. Ale jak to właściwie jest, ponieważ cały czas ten świat kryje te <laughs> tajemnice, więc to tylko jest to, co w jakiś sposób doświadczamy tej rzeczywistości na zewnątrz i można powiedzieć też o śmierci duchowej, którą w jakiś sposób przeżywali mistycy. I też jest ta śmierć duchowa w tym aspekcie, że coś się Coś umiera w nas, następują jakieś zmiany i właściwie rodzimy się do nowego życia. Ta śmierć jest cały czas, można powiedzieć. <laughs> Ponieważ jeżeli dokonują się jakieś zmiany, to umieramy i rodzimy się do czegoś nowego. Tak samo jak <laughs> zmieniamy ubrania. <laughs> Czy jak kładziemy się do snu, no to w pewien sposób sen jak najbardziej pokazuje nam ten aspekt śmierci, że jesteśmy wyłączeni z tego życia. Ciało pracuje oczywiście, ale my nie mamy jakiejkolwiek świadomości. Myślę, że ten sen wyraża jak najbardziej ten aspekt tego, co tam będzie się dziać właśnie w tej rzeczywistości, w tej przemianie czy przechodzeniu. To jest właśnie ten sen i właśnie to jest błogosławieństwo. Błogosławieni są ci, którzy umierają w śnie, ponieważ przechodzą jak najbardziej w sposób, <laughs> można powiedzieć, bezbolesny do nowego życia. Ale śmierć tak naprawdę, jak ja już byłam mała, się zastanawiałam, o co tutaj chodzi w tej śmierci, czemu rodzimy, czemu musimy się umierać i takie zawsze miałam założenie, że nie, ja nie chcę umierać. <clears throat> I chcę doczekać właśnie tego przyjścia drugiego Chrystusa, żeby moje ciało nie uległo rozkładowi. I głęboko to we mnie przeświadczenie zapadło i wierzę głęboko, że tak będzie właśnie. Ale jest to właśnie aspekt biblijny, religijny, to co jest nam podane. Ale z czasem właśnie to właśnie moje założenie, pragnienie jeszcze bardziej, można powiedzieć, pogłębiła się ta świadomość i jestem przekonana w związku poprzez różne doświadczenia ze śmiercią i stanięcia twarzą w twarz, wiele razy w moim życiu, wiele razy niezliczenie, że w końcu <laughs> doszłam do wniosku, że tej śmierci nie ma po prostu. Po prostu nie ma, bo stanęłam wiele razy i jej nie ma. Dlatego czasami można powiedzieć, że ta śmierć Jeżeli mamy jej świadomość, to w jakiś sposób, tak jak w średniowieczu właśnie mówili memento mori, pamiętaj o śmierci, czyli jest w jakiś sposób, może być manipulacją, ale też motywacją, żeby mieć lepszą jakość życia, świadomego życia tu i teraz. I wiele ludzi właśnie podejmuje się na co dzień, żeby właśnie żyć tak, jakby to był ostatni dzień. I tak to robił Steve Jobs i inni celebryci. Jak najbardziej, ale może być ta śmierć również używana jako manipulacja. I tu trzeba właśnie uważać. <laughs> A ja zazwyczaj się zastanawiam, no tak, no jak nie ma śmierci, no to jaką będę mieć motywację do tego lepszego <laughs> życia. Ale zawsze właśnie jest, ponieważ wszystko zależy od naszego nastawienia, od naszej wiary. Tak jak wierzymy, tak nam się dzieje i możemy w jakiś sposób się unicestwić. I to też właśnie jest ten sen, że tu zasypiamy i też nie wiemy, czy się obudzimy następnego ranka. Także i widzimy też, obserwując tutaj różne doświadczenia innych ludzi, życie, że te ciało nie ulega u niektórych zniszczeniu, u niektórych świętych to ciało jest przez wieki. Także to też daje do myślenia właśnie, że jednak to ciało ma też swoją wartość. I właśnie chodzi tutaj o to, że mamy tutaj ten przykład dawany, że to jest zmiana gęstości ciała. Teraz i ja mam takie rozważania, doświadczenie właśnie na temat też swojego ciała, że to ciało ulega transformacji, ta gęstość ciała się zmniejsza i to ciało staje się transparentne, czyli to ciało, te, które mamy, pod nim jest jeszcze to ciało astralne, jak to się mówi, ale ja to używam nazwy tutaj ciało transparentne. Jeżeli chodzi o, <clears throat> że mamy w przyrodzie coś umiera, coś się kończy, jeżeli chodzi o te fizyczne formy, czyli widzimy, że Zwierzęta, ptaki w pewnym momencie umierają. Pozostaje ich ciało, które ulega zniszczeniu. Tak to samo można powiedzieć, że jest z człowiekiem. Człowiek się rodzi i w którymś tam momencie życia opuszcza to ciało. A to ciało oczywiście podlega rozkładowi, zepsuciu. Już od początku właśnie był rozpatrywany aspekt śmierci. Nie chcę tutaj wracać do rozważań filozoficznych, aspektów religii, tylko tak pokrótce można powiedzieć, że śmierć w jakimś sensie jest <laughs> używana też do manipulacji ludzi, ponieważ zobaczcie, wiele ludzi mówi i było właśnie w średniowieczu takie powiedzenie memento mori, pamiętaj o śmierci, czyli daje nam to motywację, te myślenie codziennie i tak niektórzy właśnie celebryci też mówią, żeby pamiętać o śmierci, bo wtedy daje to im siłę napędową, żeby w każdym dniu robić coś sensownego i żeby każdy dzień przeżywać jak najlepiej. I oczywiście, jeżeli tak to jest, no to może to dobra jest motywacja, ale śmierć także bywa używana do różnych manipulacji, przemocy, bo cię zabije i tak dalej. Bo jak tego nie zrobisz, to umrzesz. Wiązało się to z różnymi przekleństwami i tak dalej. O co właściwie chodzi w tej śmierci? No i właśnie w tej aspekcie chrześcijańskiej, że śmierci praktycznie jest, ta śmierć praktycznie jest tutaj tylko w tym aspekcie ziemskim, natomiast nasze powstaniemy. No ale skoro jesteśmy wieczni, to jak powstaniemy? Te ciała nasze mają postać, jakie one będą. I właściwie już jako dziecko zastanawiałam się nad aspektem śmierci i zawsze moim takim marzeniem było, żeby <laughs> doczekała się tego przyjścia Chrystusa drugiego, żeby to moje ciało nie uległo rozkładowi, żebym po prostu nie umarła. I cały czas w to wierzę. Ale w tym aspekcie doszłam już do jakiejś większej, można powiedzieć, nie wiem, czy świadomości, czy rozważań, że właściwie ta śmierć w jakimś sensie jest iluzją.
Ale jeszcze zanim powiem, to można podać tu pewne przykłady niektórych ludzi, czy też świętych, których ciało nie ulega rozkładowi. Albo w tym aspekcie, jeżeli Chrystus się pojawił, to ma to ciało, jest to ciało, można powiedzieć, o zmniejszonej gęstości. Staje się ono w jakiś sposób, można powiedzieć, w cudzysłowie, transparentne. To ciało, które właściwie mamy, zostaje w jakiś sposób właśnie przemienione i tak samo jak się ukazuje Maryja. Także to wszystko zależy od nas, w jaki sposób pojmujemy tą śmierć. Ja zawsze myślałam, że jest ta śmierć, a w końcu doszłam do wniosku, że <laughs> śmierć to miłość i jej nie ma. No właściwie dlaczego? Dlatego, że podstawą jest, jesteśmy wieczni. No dobrze, a co z ciałem? Ja zazwyczaj właśnie mówię, bo to wszystko zależy, co mamy w naszych głowach, że my kreujemy tę rzeczywistość. I tak jak myślimy, tak właściwie nam się dzieje, tak się właściwie stanie. Tak myślę, tak jest moje założenie, ponieważ ja <laughs> bardzo dużo się z tą śmiercią stykałam osobiście i właściwie <laughs> nigdy nie przyszła ta śmierć tak jak miała, to znaczy stykając się ze śmiercią, będąc potrącona, będąc prawie blisko jakichś tam wypadków, będąc <laughs> prawie już tracąc życie, ponieważ już moje serce słabo pracowało. I właściwie, no ja <laughs> doszłam do takiego wniosku, że nie ma tej śmierci, po prostu nie ma. No i co dalej? I zauważyłam w tym aspekcie, że z czasem to nasze ciało także ulega tutaj przemianie. Staje się ono bardziej takie lekkie, przezroczyste i już tutaj na ziemi, ponieważ ten czas na ziemi jest wieczny. To wszystko tutaj się rozgrywa. I właśnie to nasze ciało ulega przemianie. No nie wiem, to jest właściwie moje założenie. Myślę, że każdy jakoś to inaczej może tam ma wyobrażenia o tej śmierci, ale w jakiś sposób ta śmierć jest nam też wmówiona i używana do różnych celów. I właśnie.
Tak więc, jeżeli chodzi o śmierć, czyli śmierć jest miłością i ci, którzy w nią wierzą, no to jej dostępują, bo wszystko zależy od naszej wiary. Jeżeli nie wierzysz w śmierć, no to tej śmierci prawdopodobnie nie doświadczysz. W życiu nic nie jest pewne. Tak jak zobacz, wczoraj było pięknie, dzisiaj już jest śnieg i nie wiadomo, jak to jest. Natomiast ja ogromnie wierzę w to, że nie ma. I ci, którzy leżą właśnie na cmentarzach, to właśnie to jest ich świadectwo wiary w śmierć, dlatego oni tam są. Ja po prostu mam takie wyobrażenie, że ja nie umrze, <clears throat> tylko że moje ciało zostanie przemienione i w jakiś sposób będzie transparentne, tak jak Maria została wzięta swoją duszą, ciałem cała do nieba. Natomiast Chrystus oczywiście w jakiś sposób ukazał, że dokonała się ta śmierć, ale jednak to jego ciało po złożeniu do grobu zostało też przemienione. Jest to te ciało transparentne, które z czasem tutaj możemy też doświadczyć, żyjąc właśnie tym życiem duchowym. Tak więc to jest kwestia wiary, naszej wiary. Tak jak sobie to, w co wierzymy, tak będziemy mieli. Tak kreujemy. I oczywiście jest to bardzo trudne, żeby <clears throat> nagle wszystko się pozmieniało, bo to jest długi proces, żeby po prostu zrozumieć aspekt śmierci, ale jesteśmy na tym etapie właśnie do tej świadomej, wspólnej świadomości, zmiany tej świadomości, że właśnie ta śmierć to miłość. Tej śmierci nie ma i nawet w tym aspekcie fizycznym. Właśnie na tym to polega i właśnie to jest może, myślę, że trudne do zrozumienia. To, co trudne jest do zrozumienia, no to właśnie to jest ten aspekt wiary.
I życie pokazuje nam różne przykłady ludzi, prawda, że przeżywają jakieś tam ekstremalne warunki, że to ciało niektórych ludzi nie niszczeje, a więc to wszystko daje do myślenia. Ale podsumowując krótko, <laughs> nawet jeżeli umrzesz i nawet to zmartwychwstaniesz. I jeszcze jedno tutaj mi się nasunęło. Właśnie najbardziej ta śmierć przypomina mi aspekt naszego codziennego snu. To jest właśnie to. Jak najbardziej oddaje nam właśnie śmierć. Po prostu jesteśmy i w pewnym momencie nas nie ma. No bo zobacz, nie mamy żadnej świadomości. Nasze ciało pracuje, a ty jesteś wyłączony z życia. I można powiedzieć, że tak może być, że wszystko zależy od naszego nastawienia, od naszego umysłu. Jeżeli sobie myślisz, że po śmierci już nic nie ma, no to po prostu zaśniesz i będziesz wyłączony. I nie ma już życia. Możesz później może w jakiś sposób, tak jak ludzie ze śpiączki wstają, obudzić się, powiedzieć, mieć chęć znowu do życia. I Bóg ci to umożliwi. Tak więc od ciebie zależy, jak będziesz pojmować śmierć i w jakim kierunku pójdziesz. Słuchaj głosu swego serca. Dla mnie śmierć to miłość i ja wierzę głęboko, że tak jak od dzieciństwa miałam, że nie doświadczę tej śmierci fizycznej. I jest to u mnie przekonanie takie tak głębokie, że po prostu nie wiem, jak to wyrazić. <laughs> Dlatego <laughs> już powiedziałam moim dzieciom, że jak nie będzie mojego ciała, to znaczy, że już tam gdzieś przeszłam <laughs> sobie do innego życia. Także żyjemy w ciekawym, niesamowicie ciekawym świecie. Także życzę Wam znalezienia tej drogi i dobrych rozważań na temat śmierci, jak u Was jest. A najlepiej zacznijcie od tego, żeby sobie powiedzieć, oswoić się ze śmiercią.
Że śmierć to miłość, albo stanąć jej prosto w oczy, to tak jak ja, że stanęłam tyle razy i patrzyłam jej w oczy i po prostu jej nie ma. No po prostu jej nie ma. Dla mnie ta śmierć nie istnieje. Oczywiście jest śmierć, można powiedzieć, w jakimś sensie duchowa, że człowiek w jakimś sensie może się unicestwić, wyłączyć życie, ale to już jest temat, oddzielny temat, na który tutaj można też długo rozważać. Są te różne wymiary śmierci, tak jak wcześniej już powiedziałam. Także <laughs> śmierć to miłość. Śmierć jest iluzją. A co ty myślisz o śmierci? Ciekawa jestem, podziel się swoimi przemyśleniami. Każdy jest ważny, wzajemnie się przecież ubogacamy. Dziękuję Ci za uwagę. Trzymaj się.